Cześć, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Vinci, a to jest mój nowy, kolejny poradnik origami. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić takiego kotka. Zapraszam na poradnik. Do zrobienia takiego kotka będziemy potrzebowali kwadratowej kartki o boku dwudziestu centymetrów, najlepiej dwukolorowej, czyli w moim przypadku pomarańczowo-białej. Jeżeli nie macie takiej kartki, to ze zwykłej jednokolorowej też wszystko ładnie wyjdzie. Gdy mamy kartkę dwukolorową, ustawiamy ją kolorem do góry i składamy dwie przekątne naszemu kwadratowi, czyli przykładamy prawy dolny wierzchołek do lewego górnego, a następnie prawy górny do lewego dolnego. Następnie składamy kartkę na pół, przykładając prawą krawędź do lewej krawędzi. Następnie przykładamy znowu prawą krawędź do linii zgięcia, którą zrobiliśmy przed chwilą. Następnie przekręcamy sobie naszą kartkę w ten sposób i znowu przykładamy prawą krawędź do lewej krawędzi, składając kartkę na pół. A następnie znowu prawą krawędź przykładamy do środkowej linii zgięcia. Następnie, trzymając kartkę w ten sposób, bierzemy dolną krawędź i musimy w taki oto sposób zagiąć mniej więcej taki jednocentymetrowy pasek. Robimy to niestety na oko. I kiedy zagniemy już tutaj pasek, po tej stronie kartki musimy zrobić to samo, czyli zagiąć taki sam jednocentymetrowy pasek. Jedyne ułatwienie, że tutaj w tym miejscu, gdzie ta linia spotyka się z krawędzią, ma się kończyć zgięcie.
Kiedy już to zagniemy, musimy ze środka wyciągnąć ten wierzchołek i odgiąć go na jedną z stron. Następnie tutaj na górze zrobimy coś podobnego. Używając tej linii zgięcia zaginamy kartkę w dół. Następnie używając tego zgięcia również zaginamy kartkę w dół. I tutaj na górze utworzy nam się taki oto wierzchołek, który równiutko odginamy najpierw na jedną stronę, później na drugą stronę, a na samym końcu rozpłaszczamy go w taki sposób. Następnie ten wierzchołek przykładamy do tego wierzchołka. Teraz tą krawędź przykładamy do tej krawędzi. A następnie musimy, używając tej linii, wgiąć to do środka. Jedynie tutaj ten element ma pozostać wystający. I używając tego zgięcia zaginamy w taki sposób i tutaj pozostaje taki wystający trójkącik. Teraz z drugiej strony robimy tak samo, czyli na początku przykładamy tą krawędź do tej krawędzi. I tak samo używając tego zgięcia wginamy do środka. Następnie odwracamy kartkę na drugą stronę. I teraz ten tutaj wierzchołek od góry. Chodzi nam o te warstwy, nie o tą jedną pojedynczą. Musimy zagiąć, przykładając do tej linii, ale w taki sposób, że tutaj pomiędzy tym załamaniem a tym załamaniem jest powiedzmy środek tego kwadratu. Chodzi o to, aby przyłożyć to nie do środka, czyli powiedzmy do tego punktu, tylko ciut wcześniej, żeby było zagięte mniej niż pół. Najlepiej widać to ustawiając kartkę w taki sposób, czyli jest tutaj zagięte mniej niż do połowy. I o to chodzi.
Następnie znowu odwracamy na drugą stronę i tutaj za tymi elementami musimy wzmocnić to zgięcie, które tutaj jest, zaginając tak jakby całą kartkę. A z drugiej strony wygląda to w ten oto sposób. Tak jakbyśmy przykładali ten wierzchołek po prostu do tego. I tak to się prezentuje. Następnie przykładamy tą krawędź do tej krawędzi, czyli wyglądać to będzie właśnie tak. I zaginamy. Z drugiej strony robimy tak samo, czyli ta krawędź do tej. Następnie tutaj na górze te wierzchołki przykładamy tutaj do tego punktu na środku, czyli w taki oto sposób, z jednej i z drugiej strony. Następnie odginamy te elementy i używając tych linii musimy wgiąć je do środka, czyli w taki oto sposób. I ten element tak samo. Następnie musimy tak jakby ten wierzchołek pociągnąć w ten sposób i zrobić nowe zgięcie, które będzie zaczynało się tutaj w tym wierzchołku, a kończyło mniej więcej na wysokości tego tutaj wierzchołka. Czyli w praktyce wyglądać to będzie w następujący sposób. I z drugiej strony robimy tak samo, czyli bierzemy ten element, ciągniemy w tą stronę. Zgięcie ma się zacząć tutaj w tym punkcie. No i teraz najlepiej po prostu zagiąć tak samo jak to. Oczywiście na oko. Jakby coś nie wyszło, to zawsze można później poprawić. Następnie odginamy te elementy i musimy włożyć je pod tą tutaj warstwę. Nie tutaj pod tą warstwę, tylko tutaj pod tą warstwę.
W taki oto sposób. I z drugiej strony tak samo. I tak to powinno wyglądać. Następnie bierzemy naszego kota do ręki i używając tego oto zgięcia zaginamy w taki oto sposób. Następnie musimy tutaj rozpłaszczyć mu głowę, czyli można włożyć tutaj palec do środka i w taki oto sposób mniej więcej wygiąć ją. O właśnie tak. Za chwilę oczywiście poprawimy. Z drugiej strony wygląda to w ten sposób. Tu jest dużo warstw, że tak jakbyśmy chcieli po prostu tu równo z krawędzią zrobić zgięcie. I tutaj z drugiej strony tak samo. Następnie troszkę ciągniemy to w tą stronę, aby głowa nie była tak jakby pod kątem, tylko prosto. No chyba że chcemy, żeby była pod kątem, to już możemy sobie to zmienić. I tutaj powinien wystawać taki właśnie biały kawałek. A następnie musimy tutaj równo z tą krawędzią zagiąć te elementy do tyłu, żeby nie były widoczne. I z tej strony oczywiście tak samo. I z tej strony wygląda to w ten oto sposób. Następnie tutaj ten ogon odginamy równo z tą krawędzią do góry.
I musimy wgiąć to do góry, używając tego oto zgięcia, które właśnie zrobiliśmy. Czyli w taki oto sposób. Następnie zaginamy wzdłuż tego zgięcia na prawą stronę i musimy ten element odgiąć w taki sposób, aby zgięcie zaczynało się tutaj w tym punkcie, a ten element był ustawiony pionowo. Czyli mniej więcej w taki sposób. Następnie to odginamy i używając tego zgięcia wzmacniamy je w taki sposób, a to zgięcie ma się zaginać w taki oto sposób, czyli ma utworzyć się taka zakładka. I z drugiej strony tak samo, czyli wzmacniamy sobie to zgięcie, aby było wypukłe, a to dłuższe ma być wklęsłe i wtedy w taki oto sposób zagina nam się to do środka. Następnie trzymając tutaj za te zakładki, ciągniemy ogon do tyłu. I mniej więcej gdzieś w tym punkcie, czyli jak ta krawędź minie te wierzchołki, zaginamy tutaj na dole nowe zgięcie. Następnie pomiędzy tym a tym punktem, odginając to do dołu, tworzymy nowe zgięcie. I z drugiej strony tak samo, czyli pomiędzy tym a tym punktem tworzymy nowe zgięcie, zaginając to do dołu. I znów odwracamy. Następnie chwytamy w tym miejscu i chwytając również tutaj za koniec ogona, wyciągamy tutaj spod spodu te warstwy, a następnie ten element wywijamy na drugą stronę, czyli w taki oto sposób. I te białe elementy spłaszczamy, równając z tą krawędzią, czyli w taki oto sposób nam się samo zagina.
Następnie możemy jeszcze ten wierzchołek zagiąć mniej więcej do tego punktu w taki sposób, aby końcówka ogona była biała. Następnie ten ogon zaginamy równo z tą krawędzią na prawą stronę, a następnie z powrotem odginamy na lewą stronę w taki sposób, pod jakim kątem chcemy, aby później ogon był. Czyli załóżmy, że chcemy, żeby był pod takim kątem i wtedy tutaj nam się zagina to w ten oto sposób. I wzmacniamy, jest tu dużo warstw. Następnie rozginamy, otwieramy tutaj kota w środku i musimy tutaj zrównać właśnie to zgięcie z tą krawędzią i używając tego drugiego zgięcia wgiąć to do środka, czyli w taki oto sposób. I tutaj z drugiej strony robimy tak samo, czyli pierwsze zgięcie wzmacniamy razem z tą krawędzią, a drugie powinno być zagięte w drugą stronę, czyli w taki oto sposób powinno to się zaginać do środka. Teraz przejdziemy do głowy kota. Do tego celu te oto warstwy zaginamy mniej więcej gdzieś tyle. Nie ma tutaj żadnej konkretnej linii odniesienia. A następnie wginamy do środka. I z drugiej strony najlepiej tyle samo zagiąć, żeby było symetrycznie. I tak samo wginamy do środka. Teraz można wymodelować uszy, po prostu w taki oto sposób wyginamy, aby nie były takie płaskie. I drugie tak samo. Można wygiąć mniej lub bardziej, jak komu się podoba. Następnie ten wierzchołek odginamy mniej więcej gdzieś tyle do góry, a następnie w dół ten sam wierzchołek odginamy, tylko on nie musi się spotykać z tą krawędzią, tylko zaginamy po prostu mniej więcej tyle. Tak, aby nam się podobało. Teraz zrobimy przednie łapy naszemu kotu. Odginamy ten element w taki sposób, aby zgięcie zaczęło się tutaj, w tym punkcie, a skończyło tam.
I teraz najlepiej odgi-, yy, przewracamy na drugą stronę i tą drugą łapę robimy taką samą, czyli zgięcie ma się zacząć tutaj w tym wierzchołku i najlepiej po prostu ten wierzchołek przyłożyć do tego. Wtedy mamy pewność, że będą one równe. A następnie ten oto wierzchołek przykładamy do tego punktu. I z drugiej strony tak samo, ten wierzchołek do tego punktu. Następnie odginamy te elementy i używając tego zgięcia wginamy do środka. A następnie używając tego zgięcia odginamy w taki sposób, jak było. I z drugiej strony tak samo, czyli odginamy całkiem, wginamy wzdłuż tego zgięcia do środka ten element, a następnie używając tego zgięcia odginamy z powrotem do góry. I teraz otwieramy tutaj kota w środku i pomiędzy tym oto punktem a tym tworzymy takie oto wypukłe zgięcie. I idziemy tutaj dalej równo z tą, z tym paskiem, z tą krawędzią, mniej więcej gdzieś do tego momentu. Teraz tutaj z drugiej strony robimy tak samo, czyli pomiędzy tym a tym punktem tworzymy zgięcie i idziemy tutaj równo z krawędzią. Tutaj troszkę wypychamy, żeby kot był wypukły i można mu troszkę odwinąć ogon, jeżeli chcemy, aby miał taki zawinięty. Można troszkę głowę do tyłu przechylić, żeby się nie przewracał. No i jeżeli to dobrze wymodelujemy, to nasz kot będzie oczywiście stał. I to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie mojego poradnika.